Solenizantka do przodu, do środka. Mało tego, 60-latka, dopiero 60 lat skończyła.
Dobra, cicho!
<laughs>
Nie reklamuj!
Bronek, zajmij się tym. Słuchaj, bez palucha.
Bez palucha.
Paluszkiem.
Wyłączać?
Nie. W prawo, w lewo, lekko, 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 lekko.
Dobra, no było.
Daj to.
Jak ja
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi, przez serce Maryi. I za jej przyczyną niech strumienie łaski na ciebie popłyną.
Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na ciebie popłyną.
Brawo dla pani.
Dziękuję, dziękuję.
Brawo.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niechaj żyje nam.
Dziękuję.
Sto lat, marzyć, ma długo, długo żyć. Marzyć, marzyć, ma długo, długo żyć. Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Znam to nie szanuje, nie to wiodło wcześnie. A kto nie szanuje, niech ją wiozą trzaśnie.
Brawo.
100 lat.
Dziękuję bardzo.
Niech się dziada nie bawi,
Nie bawi, nie bawi, niech pół litra postawi, postawi bez.
Jak 60-latka nie może.
Nie może, nie może, nie może, nie może, niech siostra pomoże, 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 pomogą.
Pomoże bez.
Może to i siostra pomoże. Wanda. Jeszcze raz śpiewamy, że siostra pomoże, siostra pomoże. Jeszcze raz śpiewamy, że siostra pomoże.
Niech się dziada nie bawi, nie bawi, nie bawi, niech pół litra postawi, postawi bez. A ja siostra nie może, nie może, nie może, nie może, nie może, nie może, niech jej siostra pomoże, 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 pomoże bez.
Pomaga, pomaga.
Siostra się w dziada nie bawiła,
Nie bawiła, nie bawiła i pół litra postawiła, postawiła bez.
I macie!
Nie,
Niech się dzieje
Ale nie, bo Ewa, Ewa.
My po prostu lubimy
Ci co piją, 100 lat.
Kieliszeczka troszeczkę. Zmieszam, ale to nic. Jak będą te wrzaski do mnie, to żebyście wiedzieli. O, dziękuję.
To jeszcze?
Nastawiać.
Urodzinowe to trzeba
Te, co osoby, co piją wódkę, a resztę to
Jeszcze po jeszcze po Póki wódka jest w butelce, pijmy ją litrami, pijmy ją litrami, a kto z nami, a kto z nami.
A, ona nie patrzy.
No, a resztę zabierzcie, bo my żartujemy. My śpiewamy bardzo ładnie, bo my lubimy śpiewać, ale to jest
Nie ma problemu.
Ale nie trzeba sobie tak brać do serca tej piosenki.
My tylko tak śpiewamy, a jeszcze ładnie.
To jeszcze?
Kto wódki, a to znacie? Kto wódki nie pije, dziewuch nie rajcuje, ten albo wariot, ten albo wariot, albo zwariuje. Nie będę ja piwa piła, bo by mi się rozsyzyła. Napiję się gazołecki, stul mi się do kupecki.
Hej, leciał pies przez pole, hej, łagonem wywijał, hej, pewnie nie żonaty, hej, szczęśliwa bestia.
Wanda.
Koło włącz.
No co jest?
Koło włącz.
Wyłączyć?
Koło włącz.
No masz włączone. No jest włączone.
Dobrze.
Do lasu wjedą, hej, coś ich mi się widzi, hej, że mnie kochać będą.
A ta przepióreczka latała, skakała, a się swajdała.
Pomalutku ze mną.
Wanda, światło włącz. Wanda, światło włącz.
No i
Pomalutku ze mną tańcuj, to na przeczyszczenie brała.
Ty się do mnie nie przyciskaj,
Ciebie to nie
A ta przepióreczka latała, skakała, a się fajzała.
No jeszcze, jeszcze, dawać, dawać. <laughs> Ja nagrywam. Ja wam później mailem wyślę albo na Skype'a te nagrania wszystkie.
Tutaj, tutaj śpiewają. W każdym razie go osłabił.
No, no. Tak to?
W Zakopanem mieście głównym zabił babca babcę głównym. Hej, czy go zabił, czy nie zabił? W każdym razie go osłabił.
Bajdaliście to.
Go osłabił. W Zakopanem tam na zboczu topił baca bacę w mocu. Hej, czy go topił, czy nie topił? W każdym razie go złopił. Go złopił. Tak to było z bacami.
No dalej, dalej, dawać, dawać. <laughs> Ja nagrywam.
Drugiej babie wsadziła do nosa grabie, aha, a żyją. To my. I gorzołę piją. To my. Z góry spoglądają. To my.
Wszystkich w nosie mają.
Jedna
Baba drugiej babie
a grabi w nosie czeszki, aha, a żyją. To my. I gorzołę piją. To my. Z góry spoglądają. To my. Wszystkich w nosie mają.
Raz Krakowian, Krakowiance zrobił
Krystyna, usiądź z tamtej strony, bo cię nie widać. Usiądź z tamtej strony koło mamy, bo nie widać ciebie.
I gorzołę piją.
To my.
Z góry spoglądają. To my.
Bronek, Bronek.
Mają.
Może
Na Słowianie, na
Co ja mam nagrywać?
No, to nagrywam tam, tylko palucha. No, już.
Już.
To my.
Nagrywaj.
I gorzołę
Piją.
Z góry spoglądają, wszystkich w nosie mają. Na słomiance, na pszeniczce, żeby dziecko było śliczne, a żyją i gorzołę piją, z góry spoglądają, wszystkich w nosie mają. Tylko margaryna mleczna przeciw ciąży jest skuteczna, a żyją i gorzołę piją, z góry spoglądają, wszystkich w nosie mają.
To my. To my. To my.
Żeby tylko w nosie.
Rolnik postępowy sam zapładnia swoje krowy, a żyją i gorzołę piją, Z góry spoglądają, wszystkich w nosie mają.
To my. To my. To my.
No, dość. Co śpiewamy dalej?
Cygan nie sieje,
Cygan nie orze, gdziekolwiek spojrzy, tam jego zboże. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby do lasu. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby do lasu. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby do lasu. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby w las. Ogniska palą, trawę gotują.
Trawę gotują. Śpiewają, drudzy tańcują.
Jedni śpiewają, drudzy tańcują. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby do lasa. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby w las. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby do lasa. Goń stare baby, goń stare baby, goń stare baby w las.
Dwa malcika kołchoznika przyłapali zajca i nie znali, что mu zdjełać, utniali mu uszy!
Jajca.
Ajaj, Dunia ma, Dunia, dziewuszka moja.
Już.
Ajaj, Dunia ma, Dunia, dziewuszka moja. A za cara Mikołaja zakazano wódki pić, a na drzwiach napisano bez pół litra nie wchodzić.
A.
Ajaj, Dunia ma, Dunia, dziewuszka moja.
Ajaj, Dunia ma, Dunia, dziewuszka moja.
A mój wujek spod Sosnowca strącił nosem od rzutowca. Ajaj, Dunia ma, Dunia białeczka moja. Ajaj, Dunia ma, Dunia białeczka moja. Poszła Dunia raz na tory, piła w semafory. Ajaj, Dunia ma, Dunia białeczka moja. Ajaj, Dunia ma, Dunia białeczka moja.
Опять, опять, опять.
Ale to z Poznania chcemy posłuchać.
Słuchajcie, bo to jest wam znane czy nie?
Tak, tak, my to znamy.
Dunia mać to tak.
To naszego teraz dajcie.
Bronek, zaczynaj, po poznańsku.
Co? Po poznańsku?
No zaśpiewają coś?
Nie
No dlaczego?
Nie.
My tylko refreny znamy, patrzę.
Tak. My umiemy.
A jak jest po poznańsku ten o Starym Mieście? O Poznaniu.
Jak?
O Poznaniu.
O Poznaniu piosenka?
No?
No nie śpiewają.
Wstyd, my nie umiemy, my nie umiemy.
To się nauczyły,
Nie, Cieszynie nad Olzą.
Cieszynie nad Olzą, baby się kąpały, na suchej gałęzi majtki powieszały. Na suchej gałęzi majtki powieszały.
Przyszedł pan
Przyszedł pan porucznik, myślał, że to czary.
Myślał, że to czary. Potrząsnął
Potrząsnął gałęzią, majtki pospadały.
Gacia pospadały.
Potrząsnął gałęzią, majtki pospadały.
Wanda.
A baby jak baby zebrały się kupę, każda swoje majtki naciąga na głowę. Każda swoje majtki naciąga na głowę. Żeńcie się, chłopaki, bo się wam opłaci.
Będziecie
Będziecie sespować babami bez gaci.
z babami bez gaci.
Będziecie sespować z babami bez gaci.
A to może, że to
Papier i ręcznik, wszystko było.
Ale oni mają inne przyśpiewki, nie? A wy z Krakowa, tak? Czy z
Widziałem Marynę raz we młynie, jak lazła do góry po drabinie, jak lazła do góry po drabinie. I widać jej było całe nogi, i widać jej było całe nogi. O jakie grubaśne Boże drogi, o jakie grubaśne Boże drogi. I widać jej było kolaniska, i widać jej było kolaniska. O jakie koślawe te kościska, o jakie koślawe te kościska.
No i dali.
Widziałem jej uda. A ta przepióreczka latała, skakała, a się zestrała.
Tak do picia.
A teraz idziemy
Idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. A teraz idziemy na jednego.
To jest
Ogólnopolski.
A szczególnie na wesela.
Sokoły znacie? Na pewno.
Znamy, znamy, sokoły znamy.
Tam gdzieś nad czarnej wody siada nam ułan czule żegna się z dziewczyną
Ułan młody, zieloną z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajmy góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Ona jedna nam została, przepióreczka moja, moja mała, a ja jedna na stronie, dniem i nocą tęsknię do niej.
Hej, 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 sokoły, omijajmy góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku,
mój stepowy
skowroneczku.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój
Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Do domu.
No właśnie.
La, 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 la. Jeszcze raz.
La, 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 la.
Tra, la, la, la.
Bo ona to nagrywa.
Czyż ty, babo, zgłupiała, zgłupiała, czy ty nie masz rozumu, rozumu? Kuchnia stoi na stole, na stole, a ty idziesz do domu, do domu.
Wanda, usiądźcie się bliżej. Wanda, tu bliżej się usiądźcie. Bliżej się usiądźcie tutaj.
Słuchajcie, za te dęby, ja wnoszę toast, za te dęby, z których zostaną zrobione nasze trumny. Obyż rosły jak najdłużej!
Przyjechali w piasek i się przyzwyczaić do piachu.
Oby rosły jak najdłużej.
Ale my przyjechaliśmy nad morze,
Żeby się przyzwyczaić do piachu. Hola, hola, tup, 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 pijmy zdrowie naszych panów.
Dlatego wszystkie teściowe wysyłają nad morze, żeby się przyzwyczaiły do piachu.
Pijmy zdrowie naszych panów.
A dzisiaj jest Dzień Ojca, to jest to jakiś ojciec w ogóle, dziadek, tata, tata. No to za ojców zaraz puścimy piosenkę, okej?
Ojcowie są?
Ojcowie są. No to będzie ktoś nagrywał to? Wanda, nagrywaj.
Po cichu mówią, nie?
Pogadajcie, bo nie
No właśnie.
Ale
Zdrowie ojców!
Czy ojcowie są? Ojcowie są?
Oni się nie zgłaszają, bo nie są pewni.
Ojcowie są? Niepewni są? Niepewni są?
Mają nadzieję.
Ojcowie są? Są ojcowie? Są.
Niepewny.
A niepewny! Bo matka jest pewna, ojciec zawsze jest domniemany.
No to wyłącz.
To co śpiewamy tego konszabelanta, czy nie? Teraz grać i my umiemy grać. Dobra. I potem pokazujemy.
Dobra.
Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
I my muzykanci, konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać
Na skrzypeczkach.
W skrzypeczkach.
Rymci pymci dałabym ci. Wszyscy gramy.
Rymci pymci dałabym ci.
Rymci pymci dałabym ci. Rymci pymci ale nie mam co.
Dałabym ci,
Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
My jesteśmy muzykanci, konsabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać
Na pianinie.
Na pianinie.
A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a
Pianino, ino, ino, a pianino.
Gra. Rymci pymci dałabym ci, rymci pymci pymci dałabym ci, ale nie mam co.
Dałabym ci, rymci
Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
I my muzykanci, konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać.
Na puzonie.
Na puzonie.
Długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, długa rura.
krótka rura,
A pianino, ino, ino, a
pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino pymci, rymci, pymci, rymci, pymci, dałabym ci, rymci, pymci, dałabym ci, rymci,
gra. Rymci, nie mam co. Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
I my muzykanci,
konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać.
Na perkusji.
Na perkusji.
Tugowale, tangowale, tugowale, tangowale, tugowale, tangowale, tugowale, bęc. Długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura gra. A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino gra. Rymci, pymci, dałabym ci, rymci, pymci, dałabym ci, rymci, pymci, dałabym ci, ale nie mam co. Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
My muzykanci,
konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać.
Na gitarze.
Na gitarze.
Weź tar, pękła struna, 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 bęc. Tugowale, tangowale, tugowale, tangowale, tangowale, tugowale, bęc. Długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, bęc. A pianino, ino, ino,
a pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, bęc.
Rymci, pymci,
Rymci, pymci, rymci, pymci, dałabym ci, rymci, pymci, dałabym ci,
ale nie mam co. Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
My jesteśmy ci konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać.
Na wiolonczeli.
O Jezu, na wiolonczeli.
Wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka jest. Pękła struna, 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 bęc. Długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura, długa rura, bęc. A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino gra. Rymci, pymci, dałabym ci, wszyscy gramy. Rymci, pymci, dałabym ci, ale nie mam co. Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
Ja też. I my
Muzykanci, konszabelanci.
Ja umiem grać.
My umiemy grać.
Nie, cicho, Ewa. Na kobzie.
Na kobzie.
Chore płuco, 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 Wiola taka, wiola
Taka, wiola taka, wiola taka, taka, wiola taka, wiola taka jest.
wiola Tu go walę,
Tu go walę,
tam go walę, tu go walę.
Rura, długa rura, długa rura, długa rura, długa rura, długa rura, długa rura, bec.
A pianino,
A pianino, ino, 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 a pianino, ino, ino, a pianino grać.
Rymci, rymci, pymci, dałabym ci,
Pymci, rymci, pymci, rymci, pymci, dałabym ci, co.
ale nie mam Ja jestem muzykantem, konszabelantem.
My jesteśmy ci konszabelanci.
Ja umiem grać
My umiemy grać
na fortepianie.
Na fortepianie.
Tu go macam, tam go macam, tu go macam, tam go macam, tu go macam, tam go macam, tu go macam. Wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka, wiola taka jest. Chore płuco, chore płuco, chore płuco, chore płuco, chore płuco, chore płuco, chore płuco jest.
To do drugiego.
Tu go walę, tam go walę, tu go walę, tam go walę, tu go walę.
Króciutko. Miłuj się.
Długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura. A ja widzę, że już. Ale co jest z orkiestrą?
A!
Nie dobrze.
Ona czeka.
Ja czekam. Pękła struna i szklanka pękła.
Poszła, wszystko pękła, tylko właśnie nie wiesz, o co chodzi. Ale macie kwiata zaprosić.